Witajcie, dzisiaj taka szybka recenzja produktu Semin C osiemdziesiąt sześć, tyle że nie w tradycyjnej wersji proszkowej, tylko w formie gotowca. Jak widzicie, to jest praktycznie, no fakt, już połowa wiaderka wyrobiona, ale to jest mm, oryginalna konsystencja y, tej masy i ona jest naprawdę gęsta, co naprawdę jest plusem, bo większość gotowców ma takie półrzadkie y, konsystencje i na przykład do mm, osadzania narożników aluminiowych już to jest takie średnio fajne. A to, czy ta masa naprawdę jest rewelacyjna, przez to właśnie, że jest gęsta. To jest praktycznie identyczne jeden do jeden w porównaniu do semina w wersji sypkiej. Ten, ta sama konsystencja, nawet zapach jest ten sam, jeżeli kojarzycie mniej więcej semina w wersji proszkowej, to to jest praktycznie to samo. Nie wiem dlaczego yy, bardzo trudno to dostać. Ja sam nawet nie wiedziałem, że w ogóle jest osiemdziesiątka szóstka w wersji gotowej. Była na hurtowni, wziąłem, dotychczas używałem. Jeżeli był gotowiec seminowski, no to Semin bodajże siedemdziesiąt osiem, C siedemdziesiąt osiem, ale to jest zupełnie inna konsystencja produktu. To jest, powiedzmy sobie szczerze, osiemdziesiątka szóstka tylko i wyłącznie w wersji gotowej, identyczna, jeden do jeden. siedem osiem, C siedemdziesiąt osiem jest już troszkę rzadsza, inny czas otwarty i tak dalej. To są dwie różne masy. Minusem jak dla mnie troszkę tej, tego produktu jest to, że e, nie wiem jakby to powiedzieć, jest troszkę tłusty, trudniej się troszkę tym pracuje, ale no jak dla mnie to jest taki minus, bo minus. Nie wiem, czy mieliście styczność, czy wiedzieliście w ogóle, że jest osiemdziesiątka szóstka w wersji gotowej. Dajcie znać w komentarzach. No i to by było na tyle. Nie będę przedłużał i bezsensownie na y, mordce gadał. Na razie.